Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z mojego domu, z Puszczy Darżlubskiej. Ja celowo użyłem pojęcia domu, bo myślę, że pamiętacie, że ekosystem to właśnie oznacza dom, tak? No i tym bardziej, że nasz gatunek w ogóle narodził się właśnie w lesie, tak? Także mimo dzisiaj takiej troszkę pochmurnej pogody, jestem tutaj, żeby z Wami znowu pouczyć się ekologii, tak? Dzisiaj w temacie mamy gospodarowanie zasobami natury, czyli pytanie, nad którym dzisiaj będziemy się zastanawiali, to czy jesteśmy, albo na ile jesteśmy dobrymi gospodarzami tej ziemi, tak? Na ile jesteśmy tutaj dobrymi gospodarzami? Naprawdę zastanówcie się, no bo to jest kluczowa sprawa, tak? Jak my zarządzamy tą planetą? Czy jest to odpowiednie? Czy coś trzeba poprawić, tak? Niektórzy mówią, no zawsze, życie człowieka to jest ciągłe poprawianie, ciągle coś da się zrobić lepiej, tak? Także pomyślcie, a tak konkretnie, rodzaje zasobów natury, my je sobie podzielimy na cztery takie kategorie. Kiedyś były dwie, odnawialne, nieodnawialne. Dzisiaj dodano jeszcze dwie, no bo niektóre zasoby odnawialne, mimo że się odbudowują, no niestety żeśmy wyczerpali, tak? I da się je wyczerpać. Dalej koncepcja footprint, footprint, foot, stopa, print, odcisk, czyli odcisk stopy, tak? To jest ciekawa koncepcja, słuchajcie, jaki jest wielki nasz odcisk naszej takiej, w cudzysłowie, stopy na powierzchni planety, tak? Czy te stopy są duże, czy my zadeptujemy tą ziemię, czy też one są takie, że ziemia to wytrzyma, tak? No i idea bardziej, tak? Idea zrównoważonego rozwoju na koniec. Stara idea z lat 80. poprzedniego wieku, zapisana, przyjęta przez praktycznie wszystkie kraje świata, no ale chciałoby się, żeby ona bardziej była widoczna w naszym życiu, tak? Także temat dosyć duży, tak? Pytanie jedno zasadnicze, ale tutaj zagadnień sporo. Rodzaje zasobów, słuchajcie, zasoby najpierw odnawialne, nieodnawialne, tak? No to, co jest nam najbardziej potrzebne do życia, jestem tutaj nad brzegiem rzeki Redy, czyli woda, tak? Woda, zasób odnawialny, oczywiście ona się oczyszcza, nie zabraknie nam tej wody, tak? Z tym, że znowu czystej wody, no przynajmniej w Polsce, jest znikomo mało, tak? No bo ja dzisiaj nie mogę napić się, mogę tylko tutaj skorzystać z tego, co przygotowałem w domu.
Natomiast nie mogę napić się z rzeki Redy, bo jest zanieczyszczona, tak? Czyste wody w Polsce to 1%, tak? Naprawdę jest słabo, tak? Dalej, no powietrze, którym oddychamy, jest odnawialne. Mamy drzewa, jest zielono. To, co zielone, daje nam tlen, tak? Powietrze my znowu w jakiś sposób zużywamy, ale się odbudowuje, oczyszcza, tak? No słońca dzisiaj nie ma, no ale energia słoneczna odnawialna, tak? Procesy, które zachodzą na słońcu, no nie zakończą się, tak? Więc jest to energia odnawialna, tak? Czy zasób odnawialny. No i zasoby nieodnawialne, które no, żeśmy i w Polsce wykorzystali, chociażby rudy metali, tak? Kiedyś żelazo wydobywane było na Śląsku, w Polsce, aktualnie już nie, chociaż jeszcze tam jest, ale no jest już tak mało, czy tak głęboko są te zasoby, że nie opłaca się ich wydobywać, tak? Dalej węgiel kamienny, czarne złoto, tak? Jak kiedyś powiadano w Polsce, no to czarne złoto, słuchajcie, też się kończy. No jeszcze są kopalnie, różne zamieszki, strajki, bo no ludzie chcą pracować, tak? No ale to ono się kończy niestety. Sprowadzamy z zachodu, sprowadzamy też z Ukrainy, za wschodniej granicy, sprowadzamy ze Spitsbergenu aż taki bardzo kiepskiej jakości miał węglowy, no bo nasza gospodarka no, na tym czarnym złocie jednak się opiera, tak? No, brudne technologie, no ale takie są, no trzeba je powoli, powoli albo szybko przekształcać na nowe technologie, tak? Na zasoby odnawialne, bo no to jest tylko jedyna przyszłość, tak? Bo węgiel kończy się, ropa naftowa tak samo się kończy, więc nasze samochody te na paliwo w postaci ropy czy benzyny, myślę, że za naszego życia no skończą się te samochody, no i będą inne maszyny, tak? Którymi będziemy się przemieszczali. Rower zawsze będzie, tak? Rower będzie, bo to nasza maszyna, nasze silniki w postaci mięśni chyba zostaną sprawne, tak? Także to są, słuchajcie, zasoby nieodnawialne, no i jeszcze wyczerpywalne, tak? No możemy je wyczerpać, tak jak ten węgiel chociażby się wyczerpuje, ropa się wyczerpuje, tak? No ale zasoby te odnawialne, czyli no, zasoby przyrody, które się odbudowują, tak? Myśmy tu mówili o tych zasobach no, przyrody nieożywionej, ale także drzewa, zwierzęta, tak? To też są zasoby przyrody odnawialne, no ale można je wyczerpać, tak? Bo no chociażby przykład tutaj z puszczy wam podam. Kiedyś występowały tutaj tury, jeszcze w średniowieczu. Król Jan III Sobieski ma tu niedaleko rezydencję, można zwiedzić sobie w Rzucewie. No i król tutaj polował na tury, tak? Były one w Puszczy Darżlubskiej, no ale zostały wybite co do jednej sztuki, tak?
No więc zasób niby odnawialny, tak? No ale żeśmy zużyli, tak? Czyli wyczerpaliśmy go do zera, no i nie mamy turów obecnie na świecie i wielu jeszcze zresztą innych gatunków, które są zagrożone, tak? Okej, to nam szumi strasznie. Mam nadzieję, że to wytrzymacie. Drzewa tutaj się bujają, no ale wiatr to też no, zasób ważny, tak? Cieszmy się, że go mamy, bo to jest zasób przyrody nieożywionej, który jest do wykorzystania też, jest niewyczerpywalny, tak? Odnawialny i niewyczerpywalny. Okay. Teraz footprint, tak? Przejdźmy dalej, bo tutaj się rozgadałem. Footprint, czyli odcisk naszej stopy. Nie chodzi o fizyczny rozmiar stopy, tylko o nasze potrzeby życiowe, tak? Wyobraźmy sobie, nie wiem, mieszkanie, które mamy, pokarm, który spożywamy, zasoby energetyczne, które zużywamy, czy to węgiel, czy jakieś inne zasoby, tak? Wszystkie nasze potrzeby życiowe zostały przeliczone na umowną powierzchnię, którą no, musielibyśmy mieć, żeby te zasoby uzyskać, tak? Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe, tak? Nie jest to proste wyliczenie. No jak to przeliczyć moje potrzeby życiowe na powierzchni? No ale szacuje się, tak? Jeżeli na przykład, nie wiem, jeżdżę do pracy samochodem terenowym, tak? Czy rowerem, to możemy sobie wyliczyć mniej więcej, no, o ile ja więcej potrzebuję przestrzeni, żeby te zasoby uzyskać, tak? Niektóre takie dziwne zasoby, które nam się wydaje, to nic nie zużywa, tak? Zużywa to bardzo dużo, chociażby produkcja ubrań zużywa wielkiej ilości wody, tak? Mało kto sobie to wyobraża. No i to bierzemy pod uwagę i wyliczamy przysłowiową czy taką no, teoretyczną powierzchnię, która byłaby potrzebna, żeby te zasoby uzyskać, tak? No i okazuje się, że dla Europejczyka ta powierzchnia terenu, ten footprint, wynosi 2,75 hektara. Tyle terenu potrzebuje każdy z nas, żeby realizować swoje potrzeby życiowe, tak? 2,75 hektara. No i są znowu kraje, które są bardziej oszczędne, bardziej ekologiczne i zużywają mniej, tak? No ale niektóre kraje świata zużywają tak dużo, że no nie wystarcza im nasza planeta w ogóle, tak? Tak naprawdę, gdyby wszyscy ludzie żyli tak jak obywatele pewnych krajów, no to potrzeba nam 5 planet ziemskich, tak? 5 planet, tyle oni zużywają, także no nie da się tak, oczywiście, bo my wyczerpujemy te zasoby, no i dalej będzie naprawdę słabo, tak? To jest ta koncepcja footprint, odcisk naszej stopy. No warto pomyśleć, co ja mogę zrobić, żeby te moje stopy no nie były aż takie niszczące dla mojego domu, tak? Bo pamiętajcie, mówimy o naszym domu, o naszym miejscu na ziemi, tak?
No i przechodząc do koncepcji czy idei zrównoważonego rozwoju. Słuchajcie, lata 80. minionego wieku naukowcy wymyślili, no co tu zrobić, żeby to nasze oddziaływanie nie było takie destrukcyjne, tak? Wymyślono, zapisano 500 stron różnych tych koncepcji, różnych pomysłów, tak? 5 lat później, to już jest znany fakt historyczny, w Rio de Janeiro, rok 1992, spotkali się przedstawiciele 192 krajów świata, debatowali, podpisali te zasady, że będą je wcielać w życie, tak? No i okazuje się, że Polska oczywiście też przyjęła te zasady, no ale no do dzisiaj, mimo że to tyle lat upłynęło, no czasami ta nasza polityka, czy nasza domowa, czy w kraju, tak, czy w innych krajach świata wygląda tak, że no po nas to choćby potop, tak? Albo inaczej, innymi słowy, to wolność Tomku w swoim domku, tak? Mimo żeśmy podpisali, przyjęliśmy te zasady, jak się rozwijać, żeby no, ten świat przetrwał, tak, dla kolejnych pokoleń, no mimo to no, ta nasza polityka jest taka krótkowzroczna, jak to się mówi, no niezbyt rozsądna, tak? Okej, to słuchajcie, w domu oczywiście proszę to sobie przemyśleć nad tym naszym gospodarowaniem, czy jesteśmy dobrymi gospodarzami na ziemi. Tutaj oczywiście notatkę proszę sporządzić na temat tych trzech rzeczy, o których dzisiaj opowiadałem. No nie są to proste tematy, tak? Ale no trzeba się zastanawiać, tak, nad tym, jak my postępujemy na tej ziemi. I jeszcze pytanie dla Was, dla chętnych, poszukajcie, które kraje świata mają największy odcisk stopy na powierzchni Ziemi, największy ten footprint, czyli najbardziej no, destrukcyjnie działają na Ziemi, no a które to kraje są najbardziej ekologiczne, czyli mają najmniejsze to negatywne oddziaływanie, tak? No tutaj, słuchajcie, już szumi coraz bardziej, więc będę kończył. Do następnego spotkania z Puszczy Darżlubskiej. Widzimy się za tydzień. Do widzenia.